Siemanko moi drodzy, z tej strony Gocław. Podczas piaseczyńskich targów modeli pojazdów samochodowych organizowanych przez Florida Team Diecast była organizowana zbiórka charytatywna. Pomysłodawcą był HotwheeLove i wszystkie modele, które zebraliśmy, przekazaliśmy do domu dziecka w Pęcherach. Zebraliśmy ich ponad siedemset. siedemset modeli podczas jednych targów. Musimy podziękować serdecznie wszystkim osobom, które się dorzuciły. Były to modele luzaki, czyli otwarte, w dobrym stanie i większość stanowiły modele zamknięte. Dziękujemy Wam serdecznie. W ogóle dajcie znać, jak Wam podobała się taka akcja. Chcemy ją kontynuować i co targi zbierać właśnie modele do różnych placówek. A Wy możecie teraz zobaczyć taką wersję nieobrobioną, surową materiału, jak wyglądało przekazanie.
Już ta ekipa niech przyjdzie.
To ja mogę w sumie nagrywać też.
Szymon, Szymon z nami też
Ale będziesz, no.
Tak? A, dobra, okej, okej.
Jesteśmy na żywo jakby to.
Okej. Dzień dobry.
Siemanko, witamy Was serdecznie. My mieliśmy dzisiaj targi modeli samochodowych, czyli takie małe pojazdy w różnych skalach.
Tak, byliśmy u, u was, byliśmy.
Dziękujemy. Ja tam robiłem jakieś konkursy, ale przy okazji była zbiórka dla Waszej placówki.
Wiemy.
Troszkę tego mamy, tu mamy modele, ale w drugim pojeździe mamy też jakieś ciekawe rzeczy. My to sobie nagramy, żeby w ogóle promować wszystkie pojazdy. Zdecydowaliśmy, że trafią do jednego miejsca, nie będzie rozdzielania. Co targi będziemy zbierać dla jakiejś placówki, a więc wydaje mi się, że będzie to najlepsze.
Uczciwie.
Tak. Po prostu na Was trafił jako pierwszy.
Bardzo dziękujemy.
Inicjatorem jest Hot Wheels Love. My mieliśmy tutaj taką ekipę właśnie, był Sebo, było jeszcze paru twórców.
A to brawa bijemy, słuchajcie. Pan tu ale, ale takie, takie przypęki, no nie.
Brawa tu zaraz będzie.
No, jeszcze z dzieckiem na plecach.
No właśnie, to jest wysiłek.
Yy, jakbym tutaj mógł prosić koleżankę. My mieliśmy taki plakat, zbieraliśmy, to jest dla Was.
Dobra, zejdź.
To Wam zostawimy w ogóle. Tutaj pokażemy też.
Nie no, ja pożerę.
Tutaj proszę.
Wybierajcie.
I tak.
Możemy się jeszcze, Michał, podpisać na nim jakby co.
To później już się ewentualnie, jeżeli będą chcieli, to się podpiszemy.
No, na, na koniec.
Może po kolei będziemy Wam dawać, żebyście zabierali powoli te paczki. Co Wy na to? Będziemy Wam pokazywać, jak to wygląda. Tutaj jedną paczkę. Tylko tak, wszyscy równo się podzielicie, dobrze? Po... Nie zaniesiesz tego?
To coś mniejszego.
To weź torebeczkę. To kolego weź torebeczkę.
Torebeczkę może?
Pokażmy tutaj jeszcze.
To torebeczka też jest ciężka w sumie.
Tutaj większe pojazdy są, luzaki. Są luzaczki, są zamknięte. Mam nadzieję, że Wam będą się podobały.
Chcesz to?
To trzymasz, koleżanko?
Proszę. Proszę bardzo.
Tutaj kolega, pokazałbyś tutaj, co ten?
Spadło, proszę. Pokażemy tutaj jeszcze do, o, do kamerki.
Coś lżejszego. Tutaj byśmy pokazali. pokazali.
Proszę bardzo.
Tutaj model w takiej dioramce.
Tutaj to jest paczka dla pani dyrektor na biurko do gablotki.
Oj, zobaczycie, dzisiaj będziecie mieli co robić.
Które, które, które
To ja mogę dla pani dyrektor wziąć, bo ja
A, to daj.
To jest dla pani dyrektor?
Tu już mam y, chętnego dla pani dyrektor.
Tutaj.
Proszę bardzo.
Zobaczcie, to jest ciężkie.
Na biurko dla pani dyrektor jest kartonik.
Tu jest, czuję, że ciężkie. Tu są same luzaki. Weźmiesz, kolego? Dobra, super.
Dobrze, będziemy wszystko dzielić, dobra?
Tutaj kolejna duża paczka ciężka.
Na razie pod okno stawiamy i wszystko porozdzielamy na cztery domki.
Proszę.
Żeby
Poprzebieracie, zobaczycie, co jest.
Żeby nie było kłótni.
Zaraz wszystko, kolego, zobaczysz, tu będzie tyle oglądania.
Zaraz zobaczymy. Trzymaj.
Dobra, tutaj
Idźcie,
No a tutaj weź
potrzebuję jakiegoś stójszy.
stawiajcie tam pod okno,
jeszcze tamto.
O,
później
A.
proszę.
rozdzielamy.
Same samochody. Dzisiaj są same samochody.
Słuchajcie, tutaj macie milion aut.
Oj.
Dasz radę?
No,
Dobra.
Amelka, dziewczyny też lubią samochody,
u, uwaga.
Słuchajcie, chodźcie jeszcze tutaj mamy.
prawda?
Ja może z panią dyrektor podejdę.
E, to są, to są modele, ale mamy coś jeszcze dla was. Zapraszamy.
Weź tam trochę tej siły masz trochę, wiesz, pomagaj trochę. Italiano te Berlusconi, jak stoisz, to inni. Pomagaj.
No pomaga. <laughs> Na razie jest zafascynowany, co tam jest.
Poczekaj, Polusia.
No, będziecie oglądali, bo jest tego naprawdę dużo.
Słuchajcie, tak.
To...
Michał, weźmiesz to, ten karton? Ten, no.
A, ten, ten jest tutaj, coś mamy.
Tak.
Hmm.
Jesteśmy w stanie podejrzeć, czy niekoniecznie?
Myślę, że jesteśmy. Kociu.
Tutaj widzę, ja już może powiem, widzę, jest to domek, chyba dla bardziej coś dla dziewczynek, tak? Dobrze widzę? Czy nie wiesz, nie pamiętasz?
Romuś, tutaj jeszcze czekamy, chodź.
Nie wiem, bo ja to dostałem, więc nie wiem, co tam jest.
Też został.
Chodź,
Dobrze, to
Nie,
chodź, dawaj.
ewentualnie to już zostaje, tak?
to to już zostaje, reszta zostaje. Tutaj są jeszcze też jakieś takie
Zabawki dla najmłodszych.
O, świetnie.
na baterię.
To pewnie dla, dla Damiana będzie małego.
Yy, proszę, nie wiem, weźmiesz? Weź, kolego?
Weźmiesz?
I tu mamy jeszcze
Dzięki.
Daj mi.
pluszaki jakieś dwa czy trzy.
Roman, bierz pluszaki i będziemy rozdawać.
No bierz, bierz worek cały, tak jest. <laughs> Co się mówi, dziękuję.
Ała!
No.
Nie wiem,
No.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
jak wam się w ogóle podoba taka akcja, żeby...
Przepraszam cię.
Bo i tak każdy przychodzi, a więc postanowiliśmy troszkę to wesprzeć. Mówię, to jest inicjator w ogóle tej akcji, a więc główne podziękowania to jest dla niego.
Czyli z tym panem, panie dyrektor, trzeba mieć kontakt cały czas,
Tak, ale
Tak.
non stop.
ty byłeś tam z dzieciakami, to powiedz, jak wrażenia dzieci.
Tak. Nie no, fantastyczne, że cały czas chodziły, obserwowały.
Można oczopląsu dostać od tych samochodzików, nie?
No chcia, chciało oczywiście, by tak jeszcze samochodzik, dostały po jednym samochodziku, natomiast
A możesz sobie plakat wziąć.
Mhm.
wiadomo, że patrzyły inne, wybierały też, bardzo im się podobały, no, natomiast finansowo
No.
No jakiś tam...
nie, nie jesteśmy w stanie tu,
Nie...
I mniejsze, i większe.
nie są w stanie zakupić, nie?
Zaraz będziemy wszystkie oglądać, tak?
Powiem tak, to było dużo modeli
Fajne były, nie?
Uwaga.
kolekcjonerskich, a więc ceny adekwatnie większe, ale do tego też jakieś konkursiki robiliśmy, tak?
Jasne. Dokładnie. Unikaty jakieś, unikaty jakieś też.
Już idziemy, już idziemy zabierać.
No to jest tak niektóre ten.
Nie jest to tania zabawa, dlatego warto się też podzielić.
Jasne, dziękujemy bardzo.
Tam jest parę takich ciekawszych modeli, jak yy, patrzyliście, bo wy to przeglądaliście.
Jest, jest naprawdę.
O Jezu, my mamy te, co... Pola się ponaklejała, teraz się na ciebie spojrzę.
Yy,
Dobrze, dobrze. Będzie dobrze, dobrze,
<laughs>
są też modele pod, są też modele podpisane przez
będzie wszystko się odbijało.
Bardzo dobrze.
youtuberów, yy, więc yy, są, są z autografami modele
Dobra, przyklejamy.
No, youtuberów.
niektóre, więc można sobie przejrzeć.
Super.
Tak.
Bo Dejmi się podpisał, yy, Majki, tak, parę osób, chłopaki Kosio z Irkiem też podpisali swoje modele.
Tak? Tak, parę osób, tak?
Ale to myślę sobie, że jeszcze powinniśmy was zaprosić do nas, żebyście nam poopowiadali w ogóle, o co chodzi w tym kolekcjonowaniu takich modeli.
Tak. Możemy pewnie
Pewnie.
E, tak, no żebyśmy trochę więcej wiedzy o tym mieli, tak?
symboliczną kawę, kawę, ciasto, herbatę, prawda?
Nikodem, chcielibyśmy? Myślę, że na tygodniowy turnus, bo...
<laughs> Na
Bo rozmawiać
Pokazać wam jakieś
Coś może być.
górki. Boisko mamy, możemy zagrać z wami w piłkę na przykład, nie?
fajne, ale tak się...
w sumie, no.
Jakby coś.
O, mecz! Mecz o modele.
O, super!
O, no, kurczę.
To już
Mecz o modele.
No.
wymyślone.
I zobaczcie, chwila, chwila rozmowy i już się...
No. No zobacz. Tylko ja będę musiał się przebrać.
Nie, nie, właśnie nie, nie.
Nie, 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 nie. Właśnie w tym. Tylko tu dziewiąteczkę ci, albo trzy szóstki ci walniemy na plecy.
Albo wszystkie dziewiątki.
Dobra, bo Roma się niecierpliwi, żeby zobaczyć model.
Dobra, kolejna rzecz.
Słuchajcie, ja proponuję, jeśli możemy wejść z wami
Brameczki, tak jak widzicie, mamy tak.
Tak.
na trzy minutki, żeby jeszcze tutaj pokazać.
Jasne, dobra.
Zobaczymy, niech chwilę otworzą sobie część i będziemy spadać, nie?
Tak. No, też uciekamy, nam się spieszy.
Ej.
Co?
Ostrzeżenie.
O co?
A, to...
A za co?
Nie wiem.
Czyli tylko pełnoletni oglądają. Dobra, to zostaw.
Ciekawe. No dobra, no ale okej.
No proszę, Amelka, wchodzisz.
Zobacz, B M X-a mógłbyś wziąć.
Proszę bardzo, wchodzimy.
Tak, tak, ja widzę, że tutaj
Zapraszam.
Potencjał jest.
bez problemu.
Ale nie tak, tak jest. Lepiej mamusię trzymać za rękę.
Tak, <laughs> by się zgubić.
Dobra, to ja pierwszy, bo ja jestem wojskowy.
Proszę bardzo.
To jeszcze tego live'a dalej robimy?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Eee, proszę bardzo. Przepraszam, a czy ja mógłbym butów nie ściągać, bo już później...
Oczywiście, to nikt nie ściąga, bo nikt, ani pan, ani nikt inny. Dzieci też tu nie ściągają.
Bo ciężko mi to będzie później wybrać.
Nie, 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 to, to spokojnie, to, to jest ten.
A ja cały, cały dzień jest plastik.
No, ja wiem, jak się zdejmuje, to się ulga taka jak...
To jest skóra, ale to...
To jest, to jest centrum.
Ale...
Każdy domek wygląda tak samo. Domy dzieły dzieci wyglądają tak samo. Tu jest zawsze... Tak, dobrze. To jest tak samo, każdy domek, te domki wszystkie identycznie wszystkie wyglądają.
Ile macie osób pod sobą?
Około tam osiemnaście, szesnaście dzieci na domku, na domku każdym.
Na domku, szesnaście na domku.
A tak. No ale nie, bo niektóre są dzieciaki, które non stop są u nas, a niektóre są młodsze, to pani dyrektor wie, ile łącznie dzieci jest.
A łącznie ile? G T A. Około sześćdziesiąt siedem dzieci.
No, sześćdziesiąt siedem. Cztery domki i sześćdziesiąt siedem dzieci wygląda.
No więc raczej każdy coś znajdzie dla siebie.
I mówię, i, w, i w każdy domek wygląda identycznie.
Dobra załoga, no
Na górze są pokoje po prostu dzieci, a tu są
Chyba.
no po co tutaj?
pokoje też do pracy z dziećmi lub, lub specjaliści pracują.
Zapraszam, patrzcie się wszystko. Otwierajcie, patrzcie.
Oglądajcie sobie. Jeszcze oglądaj, bo nie. Dobrze.
Od razu otwieramy.
Openingi lecą.
Tak, Treasure Hunt już otwarty.
O, Treasure poleciał.
Są też dla dziewczynek.
Ten jest bardzo fajny, jeżeli macie latarkę U V, świeci fajnie. To Ale to ja nie wiem, gdzie śmieci.
A gdzie śmieci?
Weźcie wiem, że jakiś jeden karton, z jednego kartonu wyjmijcie może na stół modele z kartonu.
Ja nie wiem.
Wyjmijcie.
Będzie śmieci.
Zobaczcie, co tam jest. Już zobaczcie, kochani.
Ja mówię, tak na przykład ten Optima świeci pod światłem U V, napisy.
A, tutaj śmieci.
No, wejdź na krzesełko.
Mela, co nam się podoba? Nam się też coś tutaj będzie podobać. Tak?
Też możecie dla innych zostawić, musimy teraz wszystkiego otwierać.
Nie, nie, oczywiście, oczywiście, bo to jest...
No.
Dla wszystkich, żeby wystarczyło.
Możecie sobie, ja na przykład mam y, trzy, trzy ściany w domu za same tapety, wiszą modele.
Tak? Tak. Są na przykład takie modele, to są Treasure Hunty. Tu jest taki znaczek, można go znaleźć jest. I to set, czyli co w opakowaniu to jest dostępne.
A tu jest z podpisem. Jak są z podpisem, to zostawcie takie.
Nie, jaki długo ciekawy. O! Ale to, zobacz.
O to na pewno też
Fajnie.
Pięknie.
No, powiem wam, że całkiem fajne.
Chyba, chyba mogę zostać, tak mi się wydaje. Macie, macie, macie jedno miejsce?
Dlaczego?
Nie mogę.
Ale panie dyrektor, tu coś do wychowawczyni
Tego, tego, tego nie otwierajcie, to jest ciekawe. To jest taki wypust naprawdę bardzo, bardzo specjalny.
To są też
To, to jest jeden z takich akurat modeli, że kiedyś porozmawiamy. Ktoś naprawdę fajnie wam dał. To jest fajny bardzo model. To jest taki specjalny
To są
bardzo fajne.
Wersja amerykańskie, tylko na rynek amerykański.
Teraz ale bardzo ciekawy model.
A to musi być tak opakowane?
Nie. Chodzi o tą naklejkę. Ta naklejka jest takie pudło sprzedawane, jest chyba tysiąc pięćset sztuk. Cebon, ile było pudeł tych dużych, co wszystkie modele są? tysiąc pięćset sztuk?
To macie podpisane.
Chyba tak, chyba tysiąc pięćset.
No jakoś niedużo tego jest. I to idzie na cały świat, to zniknęło w przeciągu dwóch, trzech minut. I całe pudło jest
Pani dyrektor.
Koledzy nasi, którzy są też plakat wam zostawiliśmy, nawet kościół podpisany,
Ogólnie jeszcze raz dziękujemy
Tak,
To jest bardzo unikatowe. To jest pudeł jest tutaj na cały Na cały świat.
A co to jest?
Tak, na cały świat.
Które? Co?
Jak ja mam, jak ja mam
Przetrzymać go pięć lat za pięć lat do domu.
Nie, nie, ale przynajmniej zostawić, który po prostu szkoda, to jest ładna karta rzadka. O, zobacz, piękna sprawa.
No.
Weź pokaż do kamery.
Posłuchajcie, tam są otwarte, tych na razie nie otwierajcie, bo podzielimy między wszystkie domki, dobra?
Pola, posuń to pudełko na środek.
Tam jeszcze inne pudełko.
O, tak, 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 słuchaj. Tak, to będzie... Dobrze, tylko później nie otwierać jeszcze.
Te moim zdaniem ja bym na waszym miejscu sobie gdzieś powiesił, bo one ładnie będą wyglądały yy, do pokazania jako...
Z tamtymi mogę właśnie coś wymyślić, żebyśmy mieli takie na pokaz.
Bo ja mówię, na ścianę możecie powiesić, czy coś zrobić jakąś do jakiegoś pokoju, czy coś.
No.
To mówię, jest tego tyle, że nawet po otwarciu dużo może wam zostać po prostu zamkniętych pojazdów, tak?
Jest piękna syrena.
O! A ten? Podoba ci się?
Ale, ale prawdziwą jeden do jednego.
No, mam syna, więc <laughs> i samochody się znajdą.
No.
Tak, żertęciki też są.
Pięknie.
Biorę sobie te.
Biorę, biorę sobie, a nie podzielimy między wszystkich? Romek?
Nie bierzemy
Tu jest chyba pewne miejsce robić.
No, pokaż, jakie bierze. Patrz, ale piękne. I motorcy.
O!
No. No, ostrożnie. Zobacz, pięknie. Widzisz? Nie. Nie. Musimy podzielić. Nie możesz wszystkich wziąć, bo inni chłopcy też by chcieli, wiesz?
O,
Mój drugi?
Pokażę plakat tutaj na kamerę.
Ale pokaż to.
Super. Jest, pięknie.
Tutaj macie fajną Teslę.
Super.
Proszę teraz schowaj sobie to, bo to też twoje
No, powiem, może się... Nie rada. To jest w ogóle custom zrobiony przez jednego z moich widzów. Przygotowany na targi w Łodzi. To jest przerobiony model cały, jest pomal pomalowany, co, jest oklejony.
Jezu,
A skąd ty to wziąłeś?
Fajnie jak to rozdać na domki konkretne na osoby i w ogóle.
No jak ładnie rozdać to.
No. Będą pewnie w formie jakichś nagród też, jak ktoś będzie, jak ktoś zasłuży, to dostanie więcej coś.
No to wiecie, to już wasza kwestia, wy tutaj jesteście wykonawcami, tak, wy decydujecie. Ale wydaje mi się, no niestety tyle, że
Ale no, takiej ilości będą mieli naprawdę fajne kolekcje.
Nie, nie, tutaj.
Może komuś, a może też komuś w ogóle fajnie, bo kolekcjonowanie zbieranie tych modeli, tak?
Tu jest jeszcze rozpakowane. Jeszcze
No,
To już ma.
Dokładnie.
Myślę, że mój syn w domu ma właśnie taką
Dzięki temu też w zasadzie w takim stopniu zarażamy zajawką do kolekcjonowania, więc
no.
wydaje mi się hasło takie, że mogą być tu takie, że były w dobrym stanie.
Tak, tak, to był, byliśmy wszyscy ekipą.
Zobaczycie ich partner był taki po prostu, żeby nie jakichś stanów typu, no bo też nie oszukujmy.
O, parę
Może miło,
Pana
Opa.
ale to dla państwa, no niestety nie było.
No nie, ale tak, ale...
Opos taki.
A więc hasło było, że nawet może były w dobrym stanie.
Jest Porsche też. Bardzo Porsche.
myślę, że tak.
Trzeba
Pokazać, bo jest jakby głównym tutaj
tak
O, tu jeszcze jest podpisane.
organizatorem tego, powiedzmy, tej zbiórki i wydaje mi się, że na sto procent będą kolejne jeszcze edycje tego.
David. David. Też mam podpisany David. Przybił do Piaseczna z daleka.
Z pewnością takie zbiórki będą na kolejnych targach.
Ile to ile to w górę?
Tak.
No wyliczyliście.
Około siedemset sztuk.
Nie kradną, to też dla nich.
siedemset sztuk. siedemset sztuk.
pięćset zapakowanych i dwieście, i dwieście autaków około
Po jednym miało być.
Dobra.
gdzieś.
To podziału jest dla wszystkich.
Ja to jest dla Maćka biorę.
Myślałem, że reszta się trafiła, ale, ale nie tym razem.
To jest dla Maćka biorę, tak. <laughs> Prawie, prawie.
Tak, no.
Jest B M S, o, jest.
Dobra, chłopaki.
Ale patrz, treasure hunting ze sportu.
Jest ten Brian.
Jeden, tu widzę kolejny jest, o. Proszę bardzo.
Dobra, to może być nami już
Tak, jest, jest.
Ciekawe, modele są
Jest,
podziękujemy już.
ciekawe.
gdzieś jest DeLorean też zresztą, o.
Wszystkiemu kartony zrobimy. Dobra.
O, proszę, takiego to ja nie mam.
Skoro widać, jest tego naprawdę masa.
Ja mam.
My dziękujemy, to już niech sami sobie przebiorą. My kiedyś może wpadniemy, pokażemy nasze kolekcje i może wspólnych pasji po prostu nałączymy. Tak, live'y i nagrywamy, ja was widzę tu i tu. To już skończymy nagranie na YouTube'a, ale po
Siedzi gwiazdą.
Udało się.
prostu spotkamy się, jakieś pasje pokazać nowe, wszystko.
Z panią dyrektor wszystko do ustalenia i na pewno będzie.
Z Sebonem, B M X ze mną, nie wiem, może tatuaże będą chciały dzieci, to możemy tatuować.
Dzień dobry, pani dyrektor.
<laughs> O, tu pan też dobrze akurat pasował.
Hej, Buja.
No.
A więc zapraszamy.
Tak, Wiktor, my jesteśmy właśnie.
Miłego. Dobra.